Babciu, tyś sercem rodziny naszej. W twych dłoniach ciepło, co czas nie wygasza, twoje oczy pełne troski i miłości dają nam w życiu tyle radości. Dziś w dniu babci chcemy cię uściskać, za każdą chwilę dziękować i śpiewać. Niech zdrowie dopisuje i szczęście ci sprzyja, bo ty jesteś naszą gwiazdą i siłą życia. Two. Babciu kochana, aniele nasz złoty. Twe serce bije jak rytm dla żywota. Twoje słowa ciepłe jak letni wiatr dodają skrzydeł w najmroźniejszy świat. Niech dzień babci będzie pełen miłości. Niech spełnią się wszystkie twoje radości. Dziękuję za każdą chwilę przy tobie, za twą dobroć, co mieszka w duszy i słowie. Three. Babciu, tyś dla mnie słońcem poranka. Twoje słowa to najpiękniejsza bajka. Każdy twój uśmiech jest cudem na ziemi. Każda rada czyni dni lepszymi. Niech ten dzień przyniesie ci spokój i siłę. Niechaj twe serce będzie wciąż tyleż miłe. Dziękuję za wszystko, co dla nas robisz. I wiedz, że cię zawsze, babciu, uwielbiamy. Four. Babciu droga, w twych ramionach spokój. Twój uśmiech rozjaśnia najciemniejszy pokój. Twój dotyk leczy, gdy świat nas rani. Twoje słowa są jak balsam na rany. W dniu twoim chcemy, byś była szczęśliwa. By każda chwila była prawdziwie piękliwa. Żyj nam sto lat w zdrowiu i radości. Jesteś naszą dumą i miłością wieczności. Five. Babciu, w twoich oczach widzę cały świat. Twoja miłość jest jak wiosenny kwiat. Twój głos jest melodią, co serce koi. Twój uścisk to dom, co zawsze nas chroni. Dziś dziękujemy za Twą mądrość i troskę, za każdy dzień, który z Tobą jest boski. Niech w Twym życiu zawsze słońce świeci, a radość do Ciebie codziennie przyleci.